Szczęść Boże, Maryjo, Maryjo ukochana, w sercu orła białego ukryta, Maryjo okaleczona przez wroga, a jednak żyjesz na wiary szczytach. Maryjo, Matko, znów oblężenie, chaos z paniką sidła zastawia. Jednak po ranach i bliznach z przeszłości nie wolno nam Ciebie na pastwę wrogów pozostawiać. Dziś z modlitwą staniemy w szeregu, a w paciorkach różańca jest nasza siła. To jest broń niepojęta, która wielu ocaliła. Przeciwnik silny, mówić nie trzeba, lecz Bóg silniejszy, zanieśmy szturm do nieba. Nie głód, nie chłód, nie ta wojenna pożoga, to Pan nasz, to nasz Bóg i nic silniejsze nad Boga. Jedni z różańcem, inni siłą woli, staniemy bronić Krzyża Świętego i praw, co próbują wolność zniewolić. Ave Maryja, unieśmy sztandary, niech orzeł biały skrzydłami załopoce. Tylko odwagi nam potrzeba, by znów pokonać złe moce. Amen.
Jak świąteczny głos kantyczki, jak światełka w ciemną noc, przywołują nas kapliczki, co przy polnych drogach śpią. Umęczone wiekiem oczy otwierają w każdy czas, gdy idących poprzez łąki utrudzonych ujrzą nas. Zapraszają do zadumy nad mijaniem wolnych traw. Uskrzydlają nasze prośby prostym słowem, Panie spraw. A tam Chrystus frasobliwy w kwiatach Boża Matka. Stań i pomyśl, czy szczęśliwi przy tych polnych chatkach. W zamyśleniu usiądź w cieniu, choć na chwilę ucisz serce i do drzewa skronie przytul, kiedyś jest w rozterce. Bądź przez chwilę jak te Radość śpiewające. Pochyl głowę przed kapliczką, którą opromienia słońce. Sprzed stuleci te drewniane, otulone w ciszę pól, osłonięte dachem liści, oplecione szczytem gór. Te kamienne, zadumane, stare jak wędrowca los, skromniusieńkie, niebogate, jak i jego skromny trzos. I te barwne, umajone, pełne pozłacanych ram, uskrzydlają nasze prośby, dobry Panie, pomóż nam. A tam Chrystus frasobliwy, w kwiatach Boża Matka, stań i pomyśl, czy szczęśliwy przy tych polnych chatkach. W zamyśleniu usiądź w cieniu, choć na chwilę ucisz serce i do drzewa skronie przytul, kiedyś jest w rozterce. Bądź przez chwilę jak te ptaki, radość śpiewające. Pochyl głowę przed kapliczką, którą opromienia słońce. Pochyl głowę przed kapliczką, którą opromienia słońce. Pochyl głowę przed kapliczką, którą opromienia słońce. Pochyl głowę przed kapliczką, którą opromienia słońce.